Cześć, dzień dobry, siema, z tej strony Vena z kolejnym materiałem na kanale z Battlefielda sześć. Już osiemnastego listopada wleci spory patch, który mam nadzieję tym razem załata więcej problemów niż ostatni. Twórcy chcą się skupić na bloomie, poprawie widoczności i oświetlenia, ulepszyć przejrzystość wyzwań. Fort Lyndon mapa z Redseka będzie po części dostępna w portalu, a także planują dostosować Aim Assista, by był bardziej jak z Open Bety. Będzie też również nowa mapa do multi Eastwood, a także nowe bronie i nowy pojazd. Jeśli chodzi o bloom i odrzut broni, to twórcy, jak sami informują, delikatnie dostroili szybkość narastania rozrzutu i odrzutu przy długotrwałym ogniu. Co więcej, zmiany mają mieć wpływ na wszystkie bronie, to jest akurat dobre, tylko że chcę wam przypomnieć, że większość broni, jeśli oni to znerfią, to będą absolutne lasery. Wtedy będzie więcej minusów niż plusów, a tego mam nadzieję społeczność nie wymaga. Będzie wtedy bardzo ciężko podjąć walkę z przeciwnikiem, który będzie akurat wcelowany w naszą pozycję, jeśli to zostanie tak naprawdę mocno osłabione. A tak jak ja mówiłem i przypomnę, ja jestem fanem Blooma, ale do pewnego stopnia. Co do poprawy widoczności i oświetlenia, to poprawili widoczność żołnierzy, a szczególnie w momencie przechodzenia z wnętrz na zewnątrz. Dodatkowo jest lepszy balans oślepiającego światła. W wyzwaniach dopracowano opisy, żeby były bardziej czytelne. Aim Assist został usprawniony, teraz ma być bardziej przewidywalny, płynniejsze ruchy, ma zostać bardziej zbliżony do tego, co było w Open Becie, a ustawienia zostały przywrócone do nowych, domyślnych wartości. Podam też również dwa kody w opisie do portalu. Są to tryby utworzone przez społeczność Battlefielda. Chodzi mi o Chaos Climb i Zombie. Chaos Climb to tryb, w którym dwie drużyny ścigają się, aby wspiąć się na sam szczyt specjalnie zbudowanej mapy, na której tam czekają ich przeszkody, wybuchy i tam inne utrudnienia. Kto pierwszy dotrze na szczyt, ten wygrywa. A zombie to tryb survivalowy, w którym gracze walczą z hordą zombie, mapa jest losowo generowanym labiryntem, celem jest przetrwać jak najdłużej, można grać solo lub z drużyną. I to jest świetny tryb dla graczy lubiących P V E. A gdzie wpisać ten kod? W Battlefield Portal, Community Experience i Enter Code. Jest też również kilka tematów, nad którymi pracują twórcy, ale nie ma jeszcze dokładnej daty. Rozmiar i tempo map, będzie więcej akcji, ale mniej biegania, ulepszone menu, szybciej, łatwiej i czytelniej. Oj, tak, te menu jest bardzo źle zrobione, oby to jak najszybciej przebudowali, bo jest milion tych opcji i ja naprawdę nieraz się już tutaj pogubiłem. Rozbudowane statystyki gracza, sezony, szczegóły i powtórki. Z tego bardzo się cieszę i mam nadzieję o jak najszybciej dodanie tego. Ułatwienie gry ze znajomymi, mniej problemów z dołączeniem. Nie ukrywam, że coraz częściej mi się zdarza, że kogoś nam nie dołączy do gry i jest to naprawdę irytujące, bo trzeba wychodzić, wchodzić, a nawet czasem resetować gierkę. Rejestracja trafień T T K, Time to Kill i Time to Dead, Netcode. Badają wpływające poprawki na to. Super, bo jest to też potrzebne, bo czasem zdarza mi się zginąć za ścianą, miewając normalnie dobry ping. Oraz balans całego ekosystemu pojazdów, od czołgów po lekkie maszyny. Bardziej bym się przyjrzał tym czołgom, bo czasem walnę rakiety naprawdę w tym czołgu, zadam naprawdę spore obrażenia, a innym razem walnę dosłownie za pięć sekund drugą rakietę też w tym czołgu i nagle nie ma obrażeń, nie wiem, co się z tym dzieje. Co do Redseka, znaleźli problem z dźwiękiem i wydajnością, co mnie niesamowicie cieszy, bo czasem dosłownie można było dostać kosę w plecy, a nawet nie usłyszeliśmy przeciwnika za naszymi plecami. Tak samo było z czołgiem, że mógł cię nawet przejechać i nic nie było słychać. Dopiero po śmierci usłyszałem jakikolwiek dźwięk. Solo Battle Royale, nawet z ciekawości w to pyknę, bo w Call of Duty średnio lubiłem ten tryb, zagrałem naprawdę mało, mało tego. Pancerz, analizują czas użycia i dostępność, jest tego naprawdę mało, ale też przyda się przyspieszyć wkładanie pancerza. Czołgi, przyglądają się też częstotliwości pojawiania się. Dla mnie dobrą zmianą byłoby, gdyby były tylko dostępne dwa lub trzy czołgi na całą mapę w meczu. To by było na tyle, dzięki, mówił do Was Vena, cześć.